Jest Jego. Klęknijcie wszyscy, którzy tu chodzicie, i razem chwalmy Go. Miejsce
Aby wysłuchać nas. Klęknijcie z nami, którzy tu wchodzicie, i razem chwalmy Go.
Witaj, święty Józefie, w domu Pani Tuleckiej. Witaj, nasz dzielny opiekunie. Twojemu wstawiennictwu zawierzamy każdy siebie, nasze rodziny, nasze parafie, całą naszą archidiecezję, wszystkich pielgrzymów na ten dzisiejszy dzień męskiej pielgrzymki. Tych, którzy też o tej pielgrzymce myślą, wiedzą, w tych intencjach się modlą. Bądź nam opiekunem. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba
Naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami.
I błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Święty Józefie,
Módl się za nami.
Święty Józefie, Święty Józefie, Święty Józefie, oblubieńcze Boga Rodzicy Maryi, opiekunie rodzin, poddaję się pod Twoją szczególną opiekę.
Módl się za nami. Módl się za nami.
Dopomóż mi w pracy i spełnianiu wszystkich obowiązków. Broń od wszelkich niebezpieczeństw duszy i ciała, a zwłaszcza zachowaj od grzechu. Powierzam Ci moją rodzinę, troski, radości i cierpienia. Wprowadź Jezusa do mego serca, uproś łaskę miłości, zgody i pokoju, abym osiągnął szczęście doczesne i wieczne. Amen. Za małe piętnaście minut wyjdziemy właśnie tutaj z kościoła procesyjnie pod krzyż jubileuszowy.